Może widziałeś ją, gdy płakała
Jak Ania Dąbrowska.
Trochę tak, no.
resztką łez.
Ale ładnie, nie?
No, pięknie.
Chciała być inna, lecz uznali to za grzech. Jej biały plecak jak żagiel pod wiatr, jakby chciał uciec hen w dal. Odwrócili się od niej, winna jest, wyrok brzmiał.
Pierwszy plus za nieudawanie Edyty Górniak, tylko bycie sobą.
Może widziałeś go, jak bał się obok przejść.
Dobre to.
Kartkę z tektury miał,
Fajna jest.
Proszę, Cleo, zainteresowana.
Dajemy ją? Oczywiście, że idziemy, a jak?
Widzicie? Zobaczcie, co się dzieje dalej. Chłopaki też.
Stracił przyjaciół, jak traci się wzrok. Ciemno i strasznie i źle. Nasze serca stanęły w dniu, gdy on został sam. Nie, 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 niebo to my, odarcie z gwiazd. Niebo umiera gdzieś w nas. Nie, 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 niebo to my, woławiu chmur. Ja i ty. Dziękuję.
No i aż.